Jeśli interesują Cię ponadprzeciętne, pewne i przewidywalne zyski we własnej firmie, to jesteś w idealnym miejscu. Nazywam się Adam Grzesik i na co dzień pomagam przedsiębiorcom zarabiać w sposób mądry i uczciwy. Dlatego witam Cię w podcaście o zarządzaniu finansami, otaczaniu się samodzielnymi pracownikami i lojalnymi klientami. Spodziewaj się konkretów, praktyki i sprytnych rozwiązań. A po dużo więcej zajrzyj na stronę adam grzesik kropka p l. Prosty i skuteczny pomysł na biznes bez środków finansowych i bez ryzyka. Część trzecia, więc trzeci odcinek podcastu, sezon szósty. W poprzednich rozmawialiśmy o multilevel marketingu, rozmawialiśmy o konsultingu, o mentoringu. Teraz chciałem z wami porozmawiać o kursach online. W końcu tak, mam platformę. Mam platformę V O D kropka adam grzesik kropka p l i dobrze byłoby, gdybyś sobie ją uruchomił na telefonie lub na komputerze, kiedy o tym rozmawiamy, o tym właśnie pomyślę. Porozmawiamy sobie dzisiaj o genezie, jak wpadłem na to, ile na tym można sobie zarobić. Powiem, jak skonstruować taką platformę, na co zwrócić uwagę, ile to kosztuje, jak w ogóle zacząć tą koncepcję, żeby było dobrze. Jest takie powiedzenie, że nigdy nie zarobisz tyle na swojej wiedzy, nigdzie nie zarobisz tyle wykonując swoją pracę, jak handlując wiedzą. Więc ten element dotyczący wiedzy jest bardzo korzystny. Nie musisz od razu zacząć handlować wiedzą. Możesz zacząć tworzyć materiały dla swoich pracowników. Możesz zacząć tworzyć materiały dla swoich dzieci, dla swojej rodziny, dla swojego brata, siostry, dla siebie na przyszłość. Możesz dzisiaj, wykorzystując narzędzie, które się nazywa Loom, L O O M, to jest taka wtyczka do przeglądarki Chrome, możesz nagrywać ekrany i tłumacząc, mówiąc do komputera, pokazywać, co robisz na monitorze. Możesz nagrywać to, co robisz na telefonie komórkowym. Jeśli jesteś dobry w marketingu, scrollujesz jakieś rolki, proszę bardzo, możesz konstrukcję rolek nagrać na swoim telefonie komórkowym. Jeżeli masz swoich pracowników i uczysz ich czegoś, czegokolwiek, uruchomienia, zapisania klienta do C R M-u, jakiegoś, wykonania jakiegoś narzędzia, weź telefon komórkowy, nagraj to, weź monitor, nagraj to, co się dzieje na monitorze i wrzuć to do YouTube'a jako rzeczy prywatne, może później umieścisz na swojej stronie, a może umieścisz na jakiejś platformie i zaczniesz się dzielić wewnątrz swojej firmy lub na przykład przy swojej rodzinie. Ja zawsze zastanawiałem się, kurczę, jak tam, jak uprać pewne rzeczy, a żona powiedziała, mówię, kochanie, weź swój aparat telefoniczny i nagram po prostu instrukcję. I to jest dzielenie się wiedzą. Moment, w którego przejdziesz z tego właśnie dzielenia się darmożką i swoją wiedzą, której potrzebujesz, do komercji, to jest tylko jeden krok. Na platformie V O D kropka adam grzesik kropka p l to jest to, czego ty nie widzisz, ale gdybyś miał, jeśli masz jakikolwiek mój kurs i do środka się zalogujesz, to tam zobaczysz taką rzecz, którą nie handluję. Tam są materiały dla salonów kosmetycznych.
Dwa odcinki wcześniej podcastu, kiedy rozmawialiśmy o tym, jak mieć pomysł na biznes bez środków finansowych, mówiliśmy o multilevel marketingu. Mówiłem o tym, że pracujemy dla firmy Larens i tam całą koncepcję przekazywałem. Teraz powodem, dla którego często ludzie przystępują do struktury właśnie zapisując się pode mnie, jest to, że ja im mogę dać poza tymi wszystkimi korzyściami, które daje cała struktura, wiedzę. Więc okej, jesteś zapisany pode mnie, proszę bardzo, masz dostęp do platformy i daję ci kolejne narzędzia. Przychodzi nowy pracownik do pracy, okej, proszę bardzo, daję ci konto na tej platformie i tam możesz sobie się pouczyć w domku, a później tej teorii, a później przychodzisz i zdajesz egzamin. Więc wiedza jest narzędziem, które warto multiplikować, warto je ustrukturyzować, warto się nim dzielić i co najważniejsze, w dzisiejszych technologicznych czasach nie potrzebujesz żadnych środków na start. Co to oznacza? Możesz napisać sobie jakiś dokument w Wordzie i zrobić z niego P D F a. Możesz wejść do programu Canva, przygotować sobie przepięknego P D F a, ładną prezentację, którą komuś w przyszłości sprzedasz. Możesz nagrać przy użyciu telefonu komórkowego film, który umieścisz na swoim kanale na YouTubie lub gdzieś jeszcze indziej, na przykład na dysku w chmurze, jako prywatny i ktoś ci zapłaci za ten link, ty mu wyślesz, albo umieścisz go w swoim P D F-ie, albo dasz mu w prezencie. Natomiast dlaczego warto mieć platformę? Już tłumaczę. Dlatego, że za niewielkie pieniądze, aczkolwiek to już nie będzie za darmo, tylko za jakieś tam fee, tutaj możesz mieć to w jednym miejscu i może to być bardzo profesjonalnie. Więc teraz porozmawiajmy przez moment o narzędziowni, a później o tym, co zrobić, żeby klienci, którzy kupią, kupili jeszcze więcej rzeczy od ciebie, no bo na tym tak naprawdę jesteś w stanie sobie zarobić. Jak sobie wejdziecie na stronę V O D kropka adam grzesik kropka p l, to tam na samym dole, czyli trzeba przewinąć na sam dół, jest informacja o tym, strona powstała dzięki narzędziu. I tam jest link do tego narzędzia, jak sobie klikniecie, to pokaże się strona sprzedażowa. Ta platforma kosztowała mnie tysiąc złotych. Koniec, kropka. To jest wszystko. Znaczy nie, no przepraszam. Hosting i domena jeszcze, no to jest jakieś czterdzieści do stu złotych rocznie można sobie za to zapłacić i za to, że strona wygląda tak jak tutaj, bo ta firma dla ciebie tą stronę postawi. Czy są droższe abonamenty? Tak, jest taki abonament za niecałe dwa tysiące, jest abonament rocznie za dwa i pół, ale jak cokolwiek zarobisz na czymś, to możesz sobie dokupić ten abonament. Więc inwestycja w twoją firmę, czyli w narzędzie łącznie ze stroną internetową, koszt około tysiąca złotych, maksymalnie do dwóch i pół. Co dalej potrzebujesz, żeby fajnie sprzedawać? No dobrze jest mieć jakiś program do fakturowania, który się z tym zintegruje. Ja pracuję na fakturownia kropka p l, jest to program internetowy, ale W firma, i firma czy inne internetowe programy też się fajnie z taką rzeczą integrują. Chodzi o to, żebyś nie musiał, nie musiała ręcznie wystawiać faktur, tylko klient, który sobie kupi jakiś produkt, żeby od razu ta faktura do niego powędrowała na mail. Czyli potrzebujemy mieć platformę, inwestycja od tysiąca do dwóch i pół. Potrzebujemy mieć jakiś program do fakturowania, inwestycja od dziesięciu do piętnastu złotych miesięcznie do trzydziestu. Zacznijmy od, od tej małej skali. I dobrze byłoby, gdybyśmy mieli jeszcze jakiegoś operatora płatności, z którym się podzielimy prowizją, na przykład dwa procent, półtorej procent zabierze PayU, PayPal, TPay albo przelewy dwadzieścia cztery. Obojętnie kogo byśmy nie wybrali z tych operatorów, to musimy mieć napisany regulamin naszego sklepu, który sobie powstanie. I teraz znowu, schodząc na stronie V O D kropka adam grzesik kropka p l, na dole znajdziecie regulaminy, politykę prywatności i regulamin tak zwanego lead magnetu. Jak sobie na to klikniecie, to tam jest narzędzie, dzięki któremu to powstało. To kosztowało mnie około niecałe pięćset złotych. Też te, od twórcy platformy, od Michała, to nabyłem i to jest genialna rzecz, dlatego że kupujesz platformę, wysyłasz im informację, że kupiłeś sobie platformę i oni ci całą resztę od wewnątrz robią z pełnymi instrukcjami wideo. Za czterysta złotych dokupujesz sobie ten regulamin sklepu, politykę prywatności gotowca, który umieszczasz na tej platformie. Następnie wysyłasz informację do operatora płatności, przelewy czy tam T-Paya, że tak wygląda twoja strona, tak wygląda regulamin. Prosisz o podpięcie płatności takich, że klient zapłaci, szybko dokona zakupu, a ty dostaniesz kasę na konto. I z powrotem wracasz do tej firmy, do Publico, która jest właścicielem tej platformy i oni ci to wszystko integrują. Więc słuchasz mojego podcastu, masz platformę albo jestem na, w podróży motocyklowej, ktoś sobie wchodzi, kupuje produkt na mojej st-, stronie, kasa przychodzi na konto, faktura, dostęp, wszystko dzieje się w sposób automatyczny. Może nie jest to darmowe, ale powiedzmy w temacie maksymalnie trzech czterech tysięcy jesteś w stanie się spiąć. I teraz to, do czego ciebie zachęcam, bo słuchasz tego podcastu, ale warto, żebyś wszedł na platformę V O D kropka p l i żebyś coś kupił. <laughs> Oczywiście nie musisz kupować wszystkiego. Możesz przejść po prostu przez proces zakupowy i nie wejść później do, do zapłać, ale chodzi mi o to, żebyś pewną rzecz zobaczył. Na przykład jest tam książka Budżet firmowy. Na tej platformie masz wspaniałe narzędzia, to znaczy możesz na niej sprzedawać swoje kursy online, możesz sprzedawać P D F-y, możesz sprzedawać produkty fizyczne, książkę z produktem fizycznym, możesz sprzedawać produkty w postaci usług, czyli wykonanie czegoś albo konsultację, którą tam masz. Więc mamy trzy rzeczy. Produkty wirtualne, fizyczne i usługi. Druga rzecz, która tam się dzieje na tej platformie, jest taka, że jest tak zwany upselling, czyli wchodzimy sobie na tą platformę, być, klikamy sobie na książkę Budżet firmowy i pojawia ci się koszyk zakupowy. Tam też jakaś stronka jest zrobiona, ale powiedzmy wkładasz ją do koszyka, czyli decydujesz się, żeby zakupić ten budżet firmowy na przykład za dziewięćdziesiąt siedem złotych i nagle na tej platformie pokazuje ci się upselling, czyli być może byś coś dokupił. I to jest genialne dla mnie, ponieważ wiele ludzi przychodzi, chcą kupić książkę, a nagle wychodzą z na przykład narzędziami dla przedsiębiorców albo z budżetem. To wszystko tam jest w cenie, czyli te wszystkie integracje. Mówię o tym dlatego, ponieważ za poprzednią platformę, która <laughs> nawet jeszcze istnieje, zapłaciłem sześć tysięcy złotych sześć lat temu. To były kosmiczne pieniądze w porównaniu z tym, co teraz aktualnie się tutaj dzieje na tej platformie. Więc mamy tak, tak zwany upselling. Chodzi o to, żebyś zobaczył w środku, jak to jest skonstruowane, bo też możesz mieć coś takiego. Sama obsługa jest banalnie prosta. Jeśli potrafisz wysłać maila, będziesz potrafić pracować wewnątrz tej platformy, dlatego że trzeba tam włożyć albo plik, albo proste nagranie wideo, które możesz tam w ogóle na tej platformie umieścić, więc nie potrzebujesz mieć nic w chmurze, możesz pisać tylko teksty, więc bardzo Ci polecam, żebyś zajrzał i zobaczył, co tam może być, jak to wygląda. Poza tym myślę, że kupowałeś czy kupowałaś też ileś tam szkoleń online'owych. Teraz porozmawiajmy o dwóch rzeczach. O pierwszej rzeczy, skąd u mnie się pojawił pomysł na taką platformę, skąd on się wziął, bo to myślę, że dosyć ciekawa, inspirująca historia. I numer dwa, co zrobić, żeby klienci chcieli od ciebie kupować. Pierwszy element polega na tym, że ja kiedyś nie wierzyłem w ogóle, to jeszcze były czasy przedpandemiczne, w szkolenia online, raczej chciałem się, konsultacje dawałem i szkoliłem ludzi na żywo. I mówię, po co mi platforma, kto, kto tam coś kupi? Ja kupiłem parę badziewi i byłem wkurzony na to, to jest bez sensu. Pojechałem na pewne szkolenie Never Work Again, nie pracuj nigdy więcej. I z tego szkolenia, kiedy wróciłem, zacząłem sobie liczyć, ile mam pieniędzy, jaki mam dochód tak zwany pasywny, czyli bez mojej pracy. Kilka lat temu policzyłem, że było to około dwa i pół tysiąca złotych. Te pieniądze pochodziły z odsetek z lokat bankowych. To był cały mój hajs. Jednocześnie zacząłem marzyć o samochodzie. To były czasy, kiedy postanowiłem sobie kupić Mercedesa M L-a, takiego suwa większego. Dzisiaj, dzisiaj się on nazywa, jest to tam chyba E-klasa, tak? Duża. I teraz powiedziałem sobie, zainspirowany tamtym szkoleniem, że ja uzbieram pieniądze, robiąc dalej to, co robię, uzbieram pieniądze na, tego, na ten samochód, tak żeby to był samochód z dochodu pasywnego. I wtedy opublikowałem pierwszy kurs. Siedziałem, nagrywałem po nocach. Kurs się nazywał Szkoła Biznesu, był bardzo brzydki. Udało mi się go sprzedać za około dwanaście tysięcy złotych w pierwszym miesiącu, w drugim za około osiem i wtedy, tak, wziąłem w leasing samochód. Już go nie mam, już <laughs> było potem kilka samochodów, ale właśnie z takiej produkcji materiałów postanowiłem, że prowadząc biznes, będę mógł robić sobie prezenty i kupować samochody lub inne rzeczy z biznesu pasywnego. Więc dla mnie to była ta motywacja. Nie wiem, jaka motywacja będzie dla ciebie. Motywacją dla mojej żony było to, że chciała mieć w jednym miejscu materiały dla swojego salonu, dla pracowników, czyli niekomercyjne, i to wykorzystać, a komercja przyszła po prostu później.
Więc warto myśleć o czymś takim, aby to dołożyć do tego, co robisz, żeby dodać element wiedzowy. On jest prosty. Nawet jeśli nie sprzedasz nic, no to mówię, ryzyko jest na poziomie tysiąca złotych i tyle tutaj. Drugi element to jest to, co powinno się znaleźć w tym kursie. Dosyć dużo przeznaczałem, przeznaczam na moją wiedzę, kupuję kursy online'owe i z zażenowaniem patrzę na to, co jest dostępne na rynku i czasem nawet, co mi się w głowie nie mieściło do niedawna, oddaję te kursy, czyli odsyłam, mówię, poproszę o zwrot pieniędzy i naprawdę u takich topowych, znaczy popularnych osób, ponieważ w środku jest, nazwijmy to, badziewie. Moja sugestia jest taka. W kursie nie chodzi o to, żeby przegadać, tylko powinieneś, powinnaś mieć jedną podstawową rzecz. Jak najszybciej naucz osobę, swojego kursanta, swojego pracownika umiejętności zrobienia czegoś. Chodzi o to, że ludzie nie chcą płacić za oglądanie ciebie, twoje geniusze, bo mają to w streamingu, mają to na playerze, mają to w innych, na Netflixie. Oni chcą przyjść, żeby nauczyć się czegoś. I teraz to, co masz, jeśli być może jesteś twórcą internetowym, coś, co masz na YouTubie, możesz zacząć mieć dalej to na YouTubie, ale możesz też zacząć tym handlować. Więc nagrywając cokolwiek, tworząc materiały, nie idź na ilość. My nie mamy czasu, żeby ciebie słuchać, oglądać, czytać. My chcemy mieć konkret, więc najważniejszą rzeczą jest to, jeśli przygotujesz coś na stronie opisowej, natychmiast daj to swojemu kursantowi, żeby on się tego nauczył. Większe fragmenty dziel na filmy lub na teksty pięcio-sześciostronicowe albo na filmy do dziesięciu minut maksymalnie. I bardzo ważny element, jeśli nagrywasz jakiś filmik, czy ekran nagrywasz i mówisz do tego kursanta, to później obrabiając ten film, wypisz mu poniżej rozdziały. Bo ja czasem chcę wrócić do filmu, ale nie wiem, czego mam szukać, bo nie chcę mi się oglądać dziesięć minut. No, kiedy ja mam wypisane tak zwane rozdziały czy podziały w tym filmie, to ja jestem w stanie powiedzieć, ok, minuta czterdziesta trzecia sekunda, jest ten temat, który mnie interesował i natychmiast go, natychmiast go tam dostaję. Więc to jest taki drugi element. Trzeci element, na który warto zwrócić uwagę, to pozwól komentować ludziom i tu bardzo ważna rzecz, odpisuj na te, na te komentarze, bo z komentarzy, z tego zadawania pytań będziesz tworzył nowe kursy. Więc daj konkret zamiast lania wody, daj krótszy kurs, daj mniej, ale żeby człowiek potrafił coś z niego zrobić, wtedy chętnie kupi coś większego, bo kiedy ludzie nie kupują kursów? Wtedy, kiedy kupili coś od ciebie, nie przerobili go i już nie chcą kupić nic więcej. U mnie ponad siedemdziesiąt procent osób ma więcej niż jeden kurs. To znaczy, że dowożę, czyli kupiłeś jedno, kupisz za moment drugie, bo ta wiedza ci się opłaca po prostu. Jeśli możesz, postaraj się zrobić opcję Lifetime Access, żeby klient miał wybór. Ja wiem, że wielu twórców internetowych mówi o tym, że na przedłużonych subskrypcjach są w stanie trzydzieści procent swojego dochodu, przychodu wygenerować. Ja podchodzę do czegoś, do tego tak, albo daję bez ograniczeń czasowych, albo jeśli chcę obniżyć cenę kursu, to mówię, ok, to tu masz trochę taniej, ale na rok i później może sobie dopłacisz, a zapłać, nie wiem, stówkę czy dwie więcej i masz bez limitu. Jeżeli się zdecydujesz na to, to warto zrobić webinary. U mnie najlepiej się właśnie sprzedaje to w trakcie webinarów. Ja pracuję na live webinarze, ale tych jakby platform webinarowych jest mnóstwo. I jak to działa? Jeżeli ktoś kupił u mnie kurs, nawet jeśli ktoś kupił u mnie książkę, to dostaje dostęp do takich webinarów dla przedsiębiorców. Przestałem robić darmowe webinary. Normalnie można kupić dostęp do webinarów za trzysta złotych, ale możesz kupić książkę, oboje, nawet w wersji cyfrowej i też dostaniesz dostęp do tych webinarów. Dlaczego? Bo wtedy, kiedy wchodzisz w interakcję, kiedy rozmawiasz ze swoją publicznością, to ta publiczność, kiedy się tobą, jakby oswoiła się z tobą, to wydarzają się dwie rzeczy. Ufając ci, wracają do kursu i go przerabiają, czyli nawet jeśli kupili coś i zapomnieli o tym, to oni do tego wrócą. Po drugie, kupią coś więcej. Więc ja co miesiąc robię webinary dla moich wszystkich klientów. Możesz sobie też wejść na platformę V O D kropka adam grzesik kropka p l i przejść na drugą stronę, poszukać sobie webinarów dla przedsiębiorców, zobaczyć ich tematy. Więc to są webinary dla moich klientów, ale również robię webinary wewnątrz kursów, czyli mam budżet firmowy, zwycięski zespół, szkołę biznesu. W tych trzech kursach robię co miesiąc webinary, czyli ktoś się z powrotem loguje na platformę, ma dostęp do kursów online'owych i w, w tym kursie w ramach jednej lekcji mam podpięty kod z live webinaru i tamten webinar prowadzę. To jest, to jest taki fajny trik, który sprawia, że ja przestałem sprzedawać w okienkach. Kiedyś się bawiłem w okienka, wielu twórców się bawi dalej w okienka. Natomiast ja miesięczną sprzedaż mam między dwanaście a dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Średnio rocznie dwieście do dwustu pięćdziesięciu tysięcy przychodu mam właśnie z platformy V O D w normalnej sprzedaży, w uczciwych cenach, ale jeszcze raz powtarzam, u mnie większość klientów kupiła więcej niż jeden kurs i zdradzam ci teraz takie proste triki. Pierwszy, kiedy klient kupuje, upsell lub zamień albo dobierz sobie coś i to jest wbudowane w tą platformę. Drugi, jeśli możesz, to ze swoimi klientami, którzy kupili kursy, wewnątrz kursów prowadź webinary, być może jakieś, nie wiem, cztery webinary do kursu albo cykliczne non-stop, wysyłaj e-maile z informacją, że te webinary tam będą i w trakcie tych webinarów oferuj inne kursy, wtedy oni je uzupełnią. Jeżeli masz swoich potencjalnych klientów i może by coś od ciebie kupili, ale jeszcze nie są przekonani, to wpuść ich na tą platformę, daj im darmowy kurs albo daj im niskopłatną rzecz typu książka i powiedz: ok, zobacz, jak wygląda platforma, nauczę cię logowania do tej platformy i wejdź sobie głębiej, zobacz, co tam mamy, być może pouczestniczysz w webinarach, być może dostaniesz w tych materiałach, zobaczysz coś innego i dopiero kiedy oni cię potestowali i cię spróbowali, to wtedy mu sprzedajesz pozostałe rzeczy. Więc podsumowując tą krótką lekcję, moim trzecim pomysłem dla ludzi, którzy albo chcieliby coś sobie dodać, do, poszukają inspiracji, albo myślą o swoim biznesie, może bym pozatrudniał ludzi i tak dalej, jest pomysł na to, aby zacząć od edukacji. Dlaczego od edukacji? Dlatego, że kiedy chcesz wejść w poważny biznes, postanowić zatrudniać pracowników, obsługiwać klientów, sprzedaż, umiejętność przekazywania twojej wiedzy, twojej koncepcji jest rzeczą, która jest nieodzowna. Jeżeli chcesz się tego nauczyć, najlepszą rzeczą jest to, kiedy uczysz innych. Jak uczyć innych? Poprzez wystąpienia publiczne, poprzez edukację, nagrywanie różnych właśnie filmików, ale świat jest pełen darmożki i ludzie szukają wartościowych osób, chcą cię przebić przez pewien gąszcz. Więc pomyśl o tym, żeby na przykład zamiast wysyłać jakieś tam, nie wiem, P D F-y czy maile, żeby swoją wiedzę zebrać w jednym miejscu. To nie jest całkowicie bezpłatne. Tak jak powiedziałem, ta platforma kosztuje sobie około tysiączka złotych, ale ja jestem wielkim, absolutnie wielkim fanem tej firmy, która akurat tą platformę zrobiła. Tych platform też jest dużo, może sobie wybierzecie coś innego. Zapamiętaj, że nigdy w biznesie nie zarobisz tyle, ile na tym, kiedy uczysz tego biznesu. Ja dzisiaj zarabiam dużo pieniędzy na edukacji, na konsultacjach, dlatego, że moim biznesem jest salon kosmetyczny. I ludzie kupują moją wiedzę, bo ja jestem praktykiem. Jeżeli ty jesteś na co dzień praktykiem, pracujesz, nie wiem, gdzieś w biurze, w fabryce, znasz się na czymś i ludzie mówią, kurczę, ty jesteś dobry, on jest naprawdę genialny, ona jest wspaniałą osobą. Zacznij dzielić się swoją wiedzą. Najpierw za darmo, a później w opcjach płatnych. Pracuj nad biznesem, a nie w biznesie. To była większa, wielka przyjemność w tych trzech odcinkach pokazać Ci trzy różne podejścia na biznes bez pieniędzy i co najważniejsze, biznes, który może być dodatkiem do tego, co już dzisiaj robisz, bo ludzie czasem zapominają i jak są kowalem, to do końca tylko podkuwają kopyta tym koniom, a nie myślą o tym, że mogli, że są ludzie, którzy chętnie by się pewnych rzeczy od nich nauczyli. Trzymam kciuki za twój sukces i zapraszam po więcej. Zasubskrybuj, zostaw opinię, no i odwiedź po prostu platformę V O D kropka adam grzesik kropka p l. Zostaw opinię i co najważniejsze, zainwestuj przynajmniej w książkę, bo myślę, że ona otworzy ci oczy. Wszystkiego zyskownego.
Dziękuję i doceniam Twój czas. Zapewne należysz do osób przedsiębiorczych, dlatego na pewno zaobserwujesz mój kanał, a po dużo więcej zapraszam Cię na stronę adam grzesik kropka p l. Wszystkiego zyskownego.